Witam serdecznie, Lukas z tej strony. Zapraszam Was na temat, jaki jest w filmie, czyli udostępnianie plików w sieci. Zobaczcie, teraz nie mam nic w sieci udostępnione, tylko G I i teraz sobie udostępnimy, jak ja mam pliki. Udostępnię sobie dysk o nazwie E. Tutaj akurat nic nie mam, tam śmieci akurat będą potrzebne. Klikamy prawym przyciskiem właściwości. Tutaj są ogólnie napisane właściwości, czyli ogólne, czyli ilość miejsca na dysku, narzędzia, defodacja, sprzęt, udostępniania, zabezpieczenia, Radit, poprzednie wejście, przydział i dostosowanie i zabezpieczenie. Zabezpieczeniem polega na tym, żeby można sobie zmienić właściwości, że nieoddzielone, czy tam coś innego. Tutaj możemy edytować, czy, czy, system, czy administrator Luka, czy użytkownicy mogą modyfikować, odczytywać, wyświetlać i odczyt. Zapis, uprawnienia specjalne, dodaj uprawnienia, możemy dodać zaawansowane i takie inne. To są właściwości grupy. Narzędzia to są defrodacja plików, opcje kopiowania zapasowego plików, ogólnie ilość, dyn, ilość danych, wolne miejsce, co to jest jeszcze jest przydział. Możemy sobie pokazać ustawiania przydziałów, możemy sobie przydział dla na przykład y, jakiegoś użytkownika sobie y, włączyć, odmów y, mu przedział, wtedy ogranicz miejsce na dysku, y, wpis do przedziału, tutaj możemy OK zrobić <coughs> i zastosuj. Ja tu anuluję i zaczniemy od udostępnienia. Jeżeli chcemy sobie udostępnić, e, najpierw musimy, aby zmienić to ustawienie, użyj centrum sieci udostępnienia i musimy sobie wyłącz odnajdywanie sieci, włączamy Gdy odnajdywanie się jest włączone, ten komputer widzi inne komputery i urządzenia sieciowe. To musi być włączone i to musi być włączone. Gdy udostępnienie pliku jest, jest włączone, inne osoby w sieci mogą uzyskać dostęp do plików i drukarek udostępnionych w sieci. Zapisz. I oczywiście jest wszystko ok. Ścieżka, zaraz ustawimy sobie udostępnienie, udostępnij ten plik i możemy ograniczyć liczbę jednostek zużywanych. Ja ograniczam do jednego. Ze względu, że ja mam w sieci tylko jeden komputer, więc e, mogę to so, oczywiście zastosuj, OK, e, ułatwienie, uprawnienia. I tutaj możemy sobie uprawnienia dać. Zmiana, odczyt, pełna kontrola. Jeszcze dam yy, zmiana, odczyt i dodatkowo dam zaawansowane, nie wiem, lokalizacja. I tutaj możemy sobie znajdź teraz. Ok, tutaj możemy sobie nic nie zrobimy. Zmiana i odczyt wystarczy. Zastosuj i OK. I teraz Wam pokażę, y, oczywiście zastosuj, OK, zamknij. Y, wchodzimy w sieć y, i widzimy y, przydział pliku E. I mamy pliki E. I tutaj akurat chciałem, specjalnie zrobiłem zmianę odczytu. I tutaj możemy sobie zobaczyć, jakie pliki są na sieci. E, Jeszcze zrobię to na drugim komputerze swoim. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, łapeczka w górę. Zasad, za, e, jeszcze jedna zasada. E, to lepiej na sieci swojej routerowskiej, czyli na sieci lanowskiej to robić. Nie udostępniać plików poza siecią, e, bo wszystkie, wszyscy mogą widzieć, jakie mamy sieć, dyski na kompie. I się nie udostępnia dysków C. No, trzymajcie się, pa.